Halo, halo, witajcie z tej strony Leh i witam was w kolejnym odcinku. No jak mogliście przeczytać w tytule, mam COVID, no w sumie to już jest końcóweczka, no bo to już jakiś czas trwa, przez to też nie było za bardzo mnie na YouTubie. No teraz jeszcze tutaj Hania kaszle, bo Hania zaraziła się ode mnie. No i co tutaj dużo można powiedzieć, no początek był dosyć taki męczący, no dawno się tak źle nie czułem przez te dwa pierwsze 3 dni. No ciężko było cokolwiek robić. No teraz już jest lepiej, jest tylko takie zmęczenie, no ale już można powolutku ładnie tutaj wracać do streamowania, no i do nagrywania na YouTube, także mamy dla was nawet taką giereczkę, bo udało nam się jakiś czas temu odpalić streamkę na chwilkę i zagrać dobrą giereczkę w duo. Hania dużo fragów zdobyła, jedna z swoich lepszych, 10 fragów, 10 fragów, rekord 17, tak, ale 10 fragów u Hani, no i był teamplay, teamplay max był, no i co, no wracamy tutaj, także zapraszam na streamki powolutku, no i na YouTube nowa mapka wejdzie, także będzie się działo.
10. Nie, ja miałam rekord 17.
Ja muszę się jeszcze ogolić, bo troszkę przez tego covida to aż zarosłem, no. No i co?
Miłego oglądania.
Tak, miłego oglądania, łapki w górę, mile widziane, subskrypcje również i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nowa mapa, także wraca Warzone na pełnej. No i co? Cześć, cześć, bye bye.
Ej, a gdzieś tutaj są niby kopalnie, czekaj. To tutaj o to chodziło?
Ja nie wiem.
Czy jest otwarte?
Tak, jest otwarte, no.
Tak, chodź, ale... O nie, dobra, nieważne.
Ale tu jest otwarte. Tu jest otwarte?
Kurde.
To się zmieniło?
<laughs> A ja biegnę tam, mówię, o kurde, ale jazda, to tam nic nie ma. Ściana.
Nie, dobra, wydaje mi się.
Ale gdzieś tu coś otworzyli niby.
Dobra, mam kasę. Go, go, go. Siemka, banan, witam.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Siema, Andrzej. Dobra, chodź tu.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Let's go.
Ja prowadzę.
Ja tu siedzę. Biorę kontakt zlecenie.
A to z dachu biją, to olewamy.
Stacja zaopatrzeniowa namierzona.
Potwierdzam stację zaopatrzeniową.
Siadam tutaj.
Chodź.
Mamy zwiat. Siądę za kółkiem.
Tu Jaguar 3-0, zrozumiano.
Ruszam.
BSP rusza na patrol. Siedzę obok kierowcy. Ruszam do twojego punktu nawigacyjnego.
Kurde, mamy.
<laughs> Kosę mu.
No bez sensu gra.
Będziesz żyć. Wytrzymaj.
O, dziękuję.
Co?
Dziękuję. Nie, nie. O.
Co jest to?
Już myślałam, że mi plecak zabierze.
No pewnie bym zabrał, ale mam.
Siądę za kółkiem.
Okej.
Zdecydowa kontrakt, zlecenie, zignorujcie to.
Lecę, lecę, lecę. O, autko.
Przed nami. Z góry biją, z dachu, uważaj. Nie, nie wyskakuj, nie wyskakuj.
Co tutaj? Mamy pieniążka na BSP.
Sukinsyny!
Wow.
Weźmy traka sobie.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Umrę.
Ja prowadzę.
Nadciąga zrzut uzbrojenia. Ostrożnie, poluje na was wroga drużyna.
A tutaj?
Bierzemy, bierzemy.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej, bezpiecznej strefy.
Ja prowadzę.
Kościół przed nami na moście. W tym miejscu. Tutaj. To było.
Mamy ruch!
Celują.
Nad nami BSP wroga.
Hai fatto male.
Ja prowadzę.
Masz tą martwą?
Tak. Inaczej bym ci zabrała.
Nie.
Dobra, selfa kupuj. I wyczuć kasę potem.
Mamy zwiat.
No. Gościa chodź, dojedziemy.
Trafili mnie! Mam tu wroga!
Kupię bezpiecznego, możesz wyrzucić?
Zbliża się do was chmura gazu.
Dobra.
Siądę za kółkiem. Kontrakt zlecenie
Tak, dziękuję za na 14 miesiąc. Witam.
Kontrakt zlecenie zidentyfikowany.
A dobra, gdzieś tam pojedziemy sobie.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Gdzie?
Się zrzucili gdzieś, no zaraz odpalę BSP.
Leci ogłuszający! Chuje mają mnie na celowniku.
Jeszcze drugi gdzieś w drugim budynku był.
Gdzie?
Idzie drugi. Daj ogłuszający.
Leci ogłuszający!
Nie dostał.
Nad nami BSP wroga.
Nie.
Jesteście bezpieczni.
Tamten też umarł, czy umarł?
Wymknęliście się wrogim tropicielom.
Tak.
Ja prowadzę.
Dobra. Na dachu są. Dobra, do środka, go, go, go.
Kieruje ktoś tutaj. O kurde.
Chodź, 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 chodź. On na dole był, nie?
Tak.
Ten jeden co strzelił. Poczekaj, nie wychodź, nie wychodź, ostrożnie. Schowaj się, schowaj się. Słuchaj, ja dam nalot na dach, wyjdziesz na nich.
No.
Chodź.
Tutaj jest gościu gdzieś.
Chodź, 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 na dachu.
Tu jest gościu na mnie, nie na dachu. Mówiłam.
Teraz zabijesz gościa na dachu, jesteś gotowa? Chodź, tylko linką wjedziesz, na zewnątrz tu, chodź.
Czekaj, jakiego gościa? Linką?
Tak, chodź.
Którą?
Tą linką tutaj wjedziesz. Tu jest, obok traka.
Obok traka.
Tak, ty jak wyjdziesz na lewo, ale nie wierzę, jak ci powiem dopiero, bo na razie nie mogę puścić.
Dobra, no. Dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja będę leciał od dołu na pełnej.
No. A ja wiem, że tu nie wyjdzie.
Czekaj.
Dawaj.
Dobra, go, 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 leć.
Cel oznaczony. Ognia!
Przecież ja od nalotu umrę.
Jedź, nie umrzesz mój nalot.
Nie żyję!
Dobra, nice, nie żyją.
Strzały niecelne.
Widzisz, jaki teamplay Max wjechał?
Nad nami BSP wroga.
Good job. Tutaj celuje snajper, uwaga. Tu.
Wrogi cel!
Podlecimy tam do niego?
Prawa budynek, goście są, chodź. Skoczymy na dół.
Trawa... Tu?
Tutaj, tu chyba. Tak.
Udać się w wyznaczone miejsce.
I gdzie lecimy?
Gdzieś tu chyba są.
Zbliża się chmura gazu.
Do góry.
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę. Uwaga, wrogi żołnierz.
Idź na mięsko.
Nie ma nikogo.
Dobra. Mogą być na tym niższym teraz.
Oni tu gdzieś zlecieli, nie? Słyszałam.
Iść do strefy i tak.
Tu, tu, tu.
Mamy kontakt.
To jest. Dobra, musimy lecieć do strefy i tak.
I mamy skrzynkę tutaj.
Komuś to potrzebne?
Mogę zlecieć na nią?
Co to jest za skrzyń?
Ej, celuję, celuję, celuję.
Nie.
Uwaga, ostrzał!
Na tym niższym budynku.
Dobra.
Gdzie on jest?
Leci granat!
Dostałem od niego.
Do mnie!
Ej.
Dobra, gaz będzie leciał, będzie trzeba ich wyjaśnić szybko.
O, zleciał?
Na pakę? Do gościa?
Nie, nie, nie.
Wracam do walki.
Tutaj.
Och, to poleciałaś.
Awesome.
Dobra. Zatrzymałaś go? Musimy lecieć do strefy, pamiętaj.
Już lecę.
Dziękuję. Że w strefie jesteś. Możemy pojechać po to, spróbować i olo tam.
Pojazd oznaczony.
Albo z buta chodź.
Gdzie?
Po tego traka na dół.
Aha, no daleko? Ono tak szybko trochę leci, nie?
Damy radę.
Nie no, port to jest najgorsza ta. Jak my tam przyjdziemy.
Nad nami BSP wroga.
Ja prowadzę.
Leci na mnie auto.
Skakuj.
On jest sam, więc możesz...
Dobra. Okej. No nie wierzę, że on to przeżył. Czekaj, mogę go dobić jakoś? Kurde. No.
Dobra.
Weź. To jest. O jest. Sakra. Wiercił dwa.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Ej, ktoś tutaj zleciał? Gdzie to?
Nad nami BSP wroga.
I don't know.
Tutaj, tutaj gdzieś, tutaj. Na mnie.
Ładnie. Jeszcze jeden gdzieś. Od strony, od auta gdzieś tam.
Gdzie? Od auta?
A.
Jeszcze żyję.
Tu jest, na mnie. Pomóż, to jest kewa.
Dobra, wracam.
Oni lecą do strefy teraz tutaj, nie?
Nad nami BSP wroga.
Ich tu zabiłem, nie? Co byli.
Tak? Tych dwóch?
No, no. Chodź do strefy.
Coś tu bije. Tam.
On do prawej, do prawej idź. Chodź tam.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
O Jezu, plecy i tu przód.
Snajper plecy jeszcze. Dwóch snajperów tam jest. Uważaj.
Gdzie mam iść?
Idę do ciebie. Oni są na górze chyba.
Jezu, kurde. Cały czas celuję. Nie wiem, gdzie oni są.
Prują do mnie!
<clears throat> Nie wiem, no teraz...
A plecy? Na plecach też ktoś był.
No. Lepiej jak...
Kurde. Nie no. Ja już nie mam kewów. Dobra, chodź tu przejdziemy przez ten.
Masz ten, masz kewy.
Dawaj.
Tu też jest. Na dachu.
No to lecę.
Dobra, chodź te... Tu.
Snajper. Dobra, idź. Ostrożnie tam, teraz gdzieś się ustaw. Będziemy musieli ich złapać.
BSP wroga.
Ja jestem na BSP.
Najlepiej ten sklepik, jak pójdziemy, kupimy kewy, chodź. Spróbujmy.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Na stacji się dostać. Do prawej do mnie.
Aha.
No.
Pojawił się w okolicy.
Na dachu tak.
Gościu leci.
Leży. Chodź szybko.
Jest.
Odpalam bez... Nie mam na bezpa, dobra. Kup bezpa od razu i odpal.
Gdzie tu jest tu?
Nad nami nasz BSP.
No i bezpa, dobra.
No tam z pleców będą.
Tu jest kewy, jakbyś chciała jeszcze jeden.
Pancerz tutaj.
No możemy się na tych zaczaić. Idą teraz tutaj. Na razie nie strzelam.
Wróg oznaczony.
Czekam na lepszą pozycję. Nie strzelaj. Złapiemy ich teraz tutaj. Podejdźmy sobie tutaj, od tej strony.
Czekaj. Czekaj. Na pewno chcesz podchodzić?
Teraz się biją tutaj.
Dawaj na...
Leciutko możemy. Dobra.
Gdzie tu jest kolejny? Gdzieś tu do kogoś strzelał.
Na dole się czołgał, ale nie żyje. Jeszcze jeden na dole leżą.
Jest.
Dobra, tu mamy czysto. Trak, uważaj, trak, trak, trak.
Okej, no. Dwa traki. Nie wiem, no musimy się dostać chyba tam na górkę, co czy jak?
No, zaraz tak, no. No zaraz pójdziemy tym zygzakiem.
Ładujemy ostatni transport. Kończ walkę.
Chodź tutaj może, co?
Nie, nie, chodź, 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 ale cofnij.
Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Czemu?
No bo to i tak strefy tam nie masz.
O ja.
Tam są też goście.
Gdzie?
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Gdzie?
Tam. W pociągu. Snajper celuje do mnie. To jest poza strefą.
No to jak idziemy?
Żeby nas nikt z górki nie zaatakował.
Przemieszczam się.
No ja bym poszła górką, no nie.
Raf, dziękuję. Za spędzanie suba. Chodź, podejdźmy na ten punkt, co zaznaczyłem gdzieś mniej więcej, spróbujmy. Chodź dołem.
Jak dołem.
No tędy. Zostańmy sobie tutaj na razie gdzieś.
Ej, tutaj będą łazić.
Musimy na razie trzymać sobie też plecy. Tam biegną, na razie nie strzelam.
Mamy tu cel.
Oznaczyłem typa, który podjeżdża. Na razie nie bije.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Dobra, widzisz go? Dobra, schował się teraz, czekaj.
Nie, czekaj.
Ale on jest... Ten trak jeździ.
Ej, celuje ktoś z pleców. Tutaj.
Dół czy góra?
Góra.
Gdzieś tam naprzeciwko. Tu, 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 na blisko. Tu, tu, tu. Pomóż.
Jestem pod ostrzałem! Leci granat!
Podnoś się. Dobra, czekaj, pyknę cię jeszcze szybko.
Będziesz żył.
Na dół, na dół schodzimy.
Dostałam!
Celują. Masz kawy jeszcze?
Czekaj tutaj chwilę. Tak.
Daj jednego. Dobra, dzięki.
Dobra, tutaj zostajemy chwilę.
Udało ci się przejść do pierwszej dziesiątki. Zbliża się chmura gazu.
Podejdźmy za to.
Mamy ruch!
Wyznaczamy nową bezpieczną. Nad nami BSP wroga.
To fajnie by było zająć, tam jest taka budka.
Idę tutaj.
Chodź od lewej strony. Za mną. Górka. Zero ma.
Cholera, przejął do mnie!
Masz najda, to rzuć tutaj. W to miejsce.
Mamy ruch! Leci ogłuszający!
Kurde. Nie, no nie.
Dobra, trzymamy ich. Ostrożnie ich trzymamy.
Rzucam ofensywny.
Nad nami nasz BSP.
Dobra. Wiemy, gdzie jest, w tym miejscu.
Zmieniam pozycję.
Tracicie teren.
Dwóch gości to jest.
Dobra, ci.
A może jeden?
Dobra, rozwalone.
Dobra, nice. Chodź szybko, za tą budkę musimy przejść. Teraz będziemy troszkę w dupie, jak tam ktoś wceluje nas. O.
Kurde, dostałam mocno.
Snajper. Dobra. Chodź, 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 chodź.
Nie mam kewu w ogóle.
Masz.
Celuję. Tam, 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 tam.
Kewy, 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 kewy.
Wiem, naprzeciwko, kurde.
Jesteś w pierwszej piątce. Teraz musisz ją tylko wygrać.
Ja mam ten alarm. Ze wszystkich stron celują. Tu, tu, tu gdzieś.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Możemy łapać tych snajperów, może będą przebiegać do strefy.
Kurde. Plecy, cały czas plecy. Tam gdzieś.
Snajper jest, uważaj, chodź, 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 chodź. Na moim marku jest snajper tym, ostatnim co zaznaczyłem. I przebiega kolejny.
Gdzie?
Tutaj są, tu jest...
Tam.
Mamy tu cel.
Kurde, dostałam. Nie. Dobra, ja się podniosę.
Macie! Macie!
Nie, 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 ty patrz.
Zbliża się do was chmura gazu.
Nie mam w ogóle kewów, więc jest lipa.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
Ten bije z nami. Gości gdzieś...
Ja tam mówiłam, że tam właśnie są.
Ja im wejdę na plecy, wiesz?
Mhm. Nie wiem, gdzie oni są, weź coś zaznacz. Ja się czołgam sobie, nie? Na spokojnie.
Kurde, widzieli mnie, najgorzej.
Leci ogłuszający!
Dobrze? Obiłam trochę.
Jeden leży, a drugi?
Nie, no hit.
Dobra, dwóch leży chociaż.
Plecy biją.
A, został ten jeden.
Kurde, nie mają kewów ani nic?
Nie wiem.
Nie no, hit. Jest kewobox, dobra.
No będzie się do nas przyjść, no.
Bo my mamy strefę, no, no, no. Ilu jest? Jeden?
Tak.
Gdzie?
O, to też bez tego. Gdzieś przed nami.
Ruszajmy do bezpiecznej strefy.
No.
Wydaje mi się, że za tym.
Mamy ruch!
Tu, no. Celował z tego. Biegnie.
O, ładnie.
A mam 10 fragów!
No.
Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh TV. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!